Szanowni Państwo, drogie Panie, uczestniczki dzisiejszego spotkania, witam Was serdecznie na jubileuszowym dziesiątym Powiatowym Forum Kobiet, które tradycyjnie odbywało się zawsze w Wielichowie. Drogie Panie, sytuacja spowodowała, że nie możemy się spotkać w tradycyjny sposób. Nie możemy osobiście wymienić poglądów, nie możemy porozmawiać, ale myślę, że i ta forma będzie dobra. Najważniejsze, że możemy się spotkać. Drogie Panie, pozwólcie, że ja najpierw złożę Wam serdeczne podziękowania za Waszą pracę społeczną na rzecz lokalnej społeczności, za Wasze zaangażowanie, wspaniałe inicjatywy, które tak konsekwentnie realizujecie, za to wszystko, co robicie, za to, że po prostu jesteście. Moje drogie, w tym okresie pandemii, jakże trudnym dla każdego, dla naszych organizacji społecznych, dla naszych mieszkańców, dla wszystkiego tego, co się dzieje wokół nas. Moje drogie Panie, życzę Wam przede wszystkim dużo zdrowia, radości, dużo optymizmu i wiary w to, że niedługo będzie lepiej. A ten czas wykorzystajcie na to, aby zdobywać nowe umiejętności, gromadzić nowe pomysły, które później już w normalnym świecie zrealizujecie. Miejmy nadzieję, że to będzie jak najszybciej, że będziemy mogli się spotkać, wspólnie się bawić, świętować, wspólnie realizować wspaniałe zadania i inicjatywy. Drogie Panie, jeszcze raz za wszystko Wam serdecznie dziękuję i życzę wszystkiego, co najlepsze. A dzisiejszy dzień, wprawdzie w innej formie, bo online, ale niech również przyniesie Wam wiele wrażeń, uśmiechu. Zdobywajcie nowe informacje, nowe wiadomości. Mam nadzieję, że pomogą Wam w Waszej działalności społecznej i życiu osobistym. Wszystkiego dobrego dla Was, dla Waszych rodzin, dla wszystkich organizacji kobiecych z terenu powiatu grodziskiego. Dziękuję bardzo.